Idź do babci.
Kocham cię, moje śliczne, malutkie.
Super.
Mój malutki śliczny.
No a teraz od babci do nas.
A teraz do tatusia, tak? A tam, tam, tam się gdzieś wspina.
A teraz do... O, tak.
Tam, tam.
Banana jeszcze pokazuję.
Banana?
Banana.
Aha, to dajemy bananika. Proszę bardzo.
Trzeba się posilić, jak tak się połaziło. O.
O, jaki duży gryz już jest.
No.
Tu jest co, kto tam jest, ciocia?
Wujek i ciocia.
Wujek, tak?
No.
Ciocia i wujek?
No.
Ciocia.
No teraz chodź do nas.
No, a teraz do tatusia idź, no.
Chodź do taty.
No chodź.
Hop. Sam Junio, tak?
Chodź do mnie.
No. Nie, nie, nie trzymaj mnie nawet.
No chodź, no chodź.
<laughs> Brawo!
Tak. I do babci z powrotem.
Brawo, do babci teraz. Chodź, chodź.
No i do babci.
No chodź, dawaj.
No i idź do babci.
Dawaj, jedziemy, jedziemy.
No i idź do babci, idź, idź.
Facet, jedziemy. Idzie Janek do mnie, idzie Janek do mnie.
Hops, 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 hops.
Brawo, brawo, idzie Janek do mnie.
Nie.
Brawo, <laughs> brawo, idzie Janek do mnie.
O. <laughs>
Tak? Brawo!
Brawo!
Idzie do mnie Janek, hop, hop, tralala.
Jaki cwaniaczek już, że tego.
Idzie Janek do mnie, hop, hop, tralala. Idzie Janek do mnie, hop. Idziemy, hop, hop, tralala. Idzie Janek do mnie.
O.
Oj, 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 tu bliżej było.
<laughs> Teraz do tatusia.
Wracasz, to chodź. Chodź.
No.
No to chodź do nas.
Idzie Janek do tatusia, hop, hop, tralala.
Chodź.
Idzie Janek do tatusia, hop, hop, tralala.
Hop, hop, tralala.
Idzie Janek do tatusia, brawo, brawo.
Tak. Ale się rozspacerowałeś.
Brawo, brawo. Idzie Janek do mnie, idzie Janek do mnie.
No idź do babci.
Hop, hop, tralala.
Hops, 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 hops.
Idzie Janek do mnie.
Hops, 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 hops.
Hop, hop, tralala. Jest! Do dziadzia
Nie.
Czekaj, czekaj, nie, zawrotka.
teraz.
No, wracamy.
Do dziadzia. Hop, hop, tralala. Idzie Janek do dziadzia. Hop, hop, tralala.
Do dziadzia.
Idzie Janek do dziadzia.
Do dziadzia.
Do taty, no.
<laughs> Nie, tak.
<laughs> Brawo, brawo.
I do babci.
Do babci.
No i do babci.
Chodź, chodź do babci. Hop, hop, tralala. Idzie Janek do babci. Hop, hop, tralala. Idzie Janek do babci. O, brawo!
Oj.
Brawo. Wstajemy.
No, no dajesz.
Wstajemy.